<clears throat> No nie wiem, jak to nawet ubrać słowa teraz, bo zaczęliśmy bardzo dobrze. Bardzo dobra obrona, szybkie bramki, szybka, szybka kontra i mecz układał się po naszej myśli i później, ja nie wiem, muszę to obejrzeć, bo naprawdę chyba doszli nas, nas na remis jeszcze w pierwszej połowie i później już kopanie dwoma, remis jedną, gdzieś tam dwoma znowu. No i tak ciężko i ciężko do samego końca i dobrze, że w końcówce się otrząsnęliśmy i tam rzuciliśmy proste bramki, obroniliśmy też ich atak siedem na sześć i jakoś to się udało. Myślę, że po tym sezonie mogę być siwe włosy już do końca.
No i ten mecz powinien zapoczątkować chyba taką zwycięską serię, tak? Bo ten terminarz teraz, no teoretycznie powiedzmy, jest łatwiejszy niż mieliście na początku sezonu.
To znaczy, patrząc na to, z kim graliśmy do tej pory, to najbardziej szkoda meczu z Głogowem tak naprawdę, który przegraliśmy tutaj u siebie jedną bramką. A tak resztę mieliśmy cały czub praktycznie ligi. Zmieniliśmy dużo zawodników, musimy też się dotrzeć. To nie jest tak, że od razu po przygotowawczym sezonie, po obozie przygotowawczym będziemy grali na sto procent ze sobą i się rozumieli w ciemno, gdzie tak powinno być w sumie. Dlatego potrzebowaliśmy trochę tego czasu. Mam nadzieję, że teraz te mecze, które zostały, dadzą nam punkty i będziemy już spokojnie patrzeć w górę tabeli.
Waszego zespołu?
Ciężko. Ciężko na pewno było grać tutaj przy kibicach z Kalisza na tej, na hali tutaj na wyjeździe. Daliśmy z siebie wszystko, no wydaje mi się, że brakło troszeczkę może takiego sportowego szczęścia, może trochę konsekwencji, takiej chłodnej głowy. Eee, I chyba to było, te, to były chyba takie dwa na, naj, największe nasze mankamenty.
Co się rzucało na pewno w oczy, to ten słaby początek w waszym wykonaniu, potem odrobiliście, no i ta końcówka gdzieś tam po stronie Kalisza. Co myślisz, zadecydowało, jakie były czynniki decydujące dzisiaj?
No właśnie to pokazuje, że, że takie mecze niestety kolejny, nam się przytrafia taki kolejny mecz, w którym początek jesteśmy jakby, jakbyśmy nie byli w ogóle na meczu. Potem gdzieś zbieramy te siły i, i pokazujemy, że naprawdę potrafimy grać. Teraz kwestia tylko tego, żeby, żeby tak grać sześćdziesiąt minut.
Jaka perspektywa przed Piotrkowem w najbliższych kolejkach?
Nie powiem, zrobimy to, co najlepiej potrafimy i będziemy walczyć o każde punkty.
Te spotkanie miało dla nas, było ciężkie pod takim względem gatunkowym, bo, bo nie ukrywamy, że gdzieś już jest połowa rundy, my tych punktów potrzebujemy i, i gdzieś w końcu zaczęły się te spotkania z tymi rywalami, można powiedzieć, w naszym zasięgu. No na, na pewno fajnie weszliśmy w to spotkanie, dzięki temu gdzieś byliśmy na fali wznoszącej, później gdzieś jakiś tam lekki moment, może nie wiem, dekoncentracji, rywal do nas doszedł, ale koniec końców wygraliśmy, końcówkę zagraliśmy konsekwentnie i, i to nam pozwoliło osiągnąć dzisiaj sukces.
Co dzisiaj było tym czynnikiem decydującym?
No, rozmawialiśmy już trochę o tym. Zagraliśmy, wydaje mi się, dobrze w ataku pozycyjnym. Gdzieś wiadomo, że naszą tą bazą jest obrona, ale dzisiaj też atak pozycyjny super funkcjonował, czego przykładem były dwie akcje w przewadze na końcu, które wykorzystaliśmy, a mieliśmy z tym ostatnio jakieś tam drobne problemy i, i to cieszy na pewno z meczu na mecz. Będziemy rosnąć, będziemy się budować jako zespół i o to w tym wszystkim chodzi.
Teraz taka seria meczów z zespołami, które gdzieś tam e, plasują się niżej, no jest szansa, żeby gdzieś tam odrobić te straty z początku sezonu, gdzie ten terminarz mieliście trudniejszy.
Znaczy nie chcę, nie chcę tego nazywać odrabianiem strat. No, terminarz się ułożył jak ułożył, można powiedzieć, że, że graliśmy z tymi zespołami z czuba tabeli, ale to też nie jest żadne wytłumaczenie. No, teraz, tak jak pan powiedział, mamy zespoły w naszym zasięgu i będziemy się koncentrować na tym, żeby do każdego meczu przygotowywać się oddzielnie, nie dodawać sobie już punktów, tylko po prostu do każdego meczu się przygotowywać i zobaczymy na koniec roku, jaki to skutek przyniesie.